Rynek fotowoltaiki to dynamicznie rozwijająca się przestrzeń, pełna produktów pochodzących od różnych dostawców. Wiele firm, zwłaszcza tych z krótką historią, oferuje moduły fotowoltaiczne wykonane w różnych technologiach. Niestety firmy te często napotykają problemy związane z konserwacją i realizacją gwarancji po latach, gdy dochodzi do uszkodzeń lub spadku wydajności modułów. Panele LEDVANCE to niezawodne rozwiązanie stworzone z myślą o pracy w nawet najbardziej wymagających warunkach atmosferycznych. Dzięki zastosowaniu innowacyjnych technologii panele te zapewniają pełną wydajność przez cały okres użytkowania, co oznacza oszczędność energii na długie lata. To, co wyróżnia panele LEDVANCE, to ich zdolność do utrzymania maksymalnej mocy, podczas gdy inne moduły mogą tracić do 50% swojej efektywności. Nasze panele pozostają wydajne niezależnie od upływu czasu. LEDVANCE oferuje szeroką gamę modułów dostosowanych do różnych potrzeb i aplikacji. Moduły P-Type PERC zapewniają sprawność na poziomie ponad 21%, idealną dla inwestorów szukających balansu między jakością a ceną. Panele P-Type PERC oferujemy w trzech wariantach kolorystycznych. Klasyczna srebrna lub elegancka czarna rama i pełna wersja Full Black, idealne do dopasowania do każdej architektury. Moduły N-Type TOPCon to prawdziwa przyszłość fotowoltaiki, wyposażone w nowoczesną technologię Multi-Busbar oraz niezawodne złącza Staubli MC4 gwarantują sprawność na poziomie ponad 23%. To sprawia, że są idealnym wyborem zarówno dla małych instalacji domowych, jak i dużych farm fotowoltaicznych. Moduły z technologią HJT oferują sprawność przekraczającą 24% dzięki dwustronnym ogniwom i symetrycznej strukturze, która pozwala na generowanie nawet 30% więcej energii. Wysoka bifacjalność sięgająca 95% czyni je idealnym rozwiązaniem dla wymagających zastosowań, takich jak instalacje przemysłowe i agrowoltaika. Inne panele tracą efektywność gwałtownie, co prowadzi do nagłych spadków wydajności. Nasze moduły ulegają minimalnej, liniowej degradacji, co zapewnia długotrwałą stabilność. Dodatkowo dzięki niskiemu współczynnikowi temperaturowemu zachowują wysoką wydajność nawet w upalne dni, generując więcej energii i zapewniając niezawodność przez cały rok. Postaw na zaawansowane technologicznie moduły LEDVANCE, rozwiązania, na których możesz polegać przez dekady. Zapewnij sobie spokój ducha i maksymalną efektywność swojej instalacji fotowoltaicznej, wybierając rozwiązania, które pracują dla Ciebie każdego dnia.